Nie. Nie.
Ja nie mam pojęcia.
Tak.
Czy indyjski?
Nie.
Nic, nie mam pojęcia.
Dobra, ja.
Restauracja Królicza Nora w Vancouver zaprasza na drugą stronę lustra na obiad w Krainie Czarów.
Mamy uzbrojenie. To jest jakiś młotek! Super!
O, dziękuję nareszcie. Hej, hej, wpuśćcie mnie, wpuśćcie!
Nie! Ty pręgowany oszuście!
On próbuje nam pomóc! Wpuść go!
Naprawdę stwierdzić, kiedy to jaki był przełomowy okres. Dopóki Kai na świecie nie było, to sprzątaliśmy razem wszystko i to sprawiało nam wręcz frajdę. Później Kajunia się urodziła, potem Ziutek za granicą siedział, no to na mnie tak naprawdę wszystko spadło i tak się, i tak jest cały czas.
W sumie Kaja idzie spać o osiemnastej, dziewiętnastej, to właściwie ty zostajesz sam.
Na stadionie Waldmar kapitalne zagranie Tobiego Alderweirelda, otwierające od razu drogę do bramki.
Bardzo mu pomogli inni magicy, na przykład Siegfried i Roy.
Helped Chris years ago, such as Siegfried and Roy, helped catapult Chris's career.
Teraz Chris się odwdzięcza, dedykując im ten popis.
And now Chris is responding back to them and doing homage to Siegfried and Roy. I think it's just awesome that he doesn't
To wspaniałe, że nie
Naprawdę
forget
zapomniał o ludziach,
dałaś radę.
people who helped him with his career.
którzy pomogli mu się wybić.
Świetnie tańczysz. Matka wyrzuciła mnie z domu, gdy miałam szesnaście lat. Od tamtej pory nie wyobrażam sobie życia bez tańca.
Najlepsze wejście karierze.
Zazdroszczę ci.
To słoń indyjski, gatunek zagrożony. W Stanach żyje tylko sześćset tych zwierząt.
Rama. Czy można zobaczyć jej smak? O, z łatwością, bo po prostu widać, że smakuje każdemu. Mmm, przepyszna. Ale Rama ma też coś, czego nie da się zobaczyć. To wysokiej jakości składniki, z których jest zrobiona. To o... Rama. Smak i jakość.
To jest Seria Transpaka szaleje na wysypisku, a...
Łatwością, bo po prostu widać, że smakuje każdemu. Mmm, przepyszna. Ale Rama ma też coś, czego nie da się zobaczyć. To wysokiej jakości składniki, z których jest zrobiona. To one sprawiają, że Rama jest taka dobra. Rama. Smak i jakość.